Widzowie, czy kiedykolwiek myśleliście, że pływanie to może być coś bezużytecznego w Fortnite? Ale dzisiaj wszystko się to zmieni, ponieważ przepływam całą mapę w Fortnite, całą, cały ocean. I będzie to trudny odcinek, więc zapraszam do oglądania. Idę szukać wędki od razu, od razu szukam wędki. Wędka, wędka, wędka! Pewnie myślicie, po co mi wędka? Albo myślicie, że to strata czasu. Yy, I przy okazji kanibalizm, bo <laughs> jem siebie, nie? Dobra, ale to są warunki. S, rybeczka, rybeczka.
Widzowie, póki łowię, chcę wam powiedzieć, że ten film zajął dziewięć godzin i zobaczycie, że sam go nie będę teraz robił.
Dobra. Musimy to łowić, łowić, łowić. Ale na rybeczkę wędki nie potrzebujemy.
Przyjdą jeszcze kilka gości, pomocników, których właśnie zatrudniłem, ale to dalej w filmie.
Potrzebujemy na biały. Może ty coś tam masz? Idę na.
Zapraszam.
Dobra, łowimy. Błagam. Yy, rybka. Rybka. Raz, dwa. Uuu, damn! Dobra, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Kolejna to słaba. Może coś w domku da będzie, poszukam. O, bandaże. Jedno. Tu coś jeszcze? Na razie nie. O, i nie mogę używać nitro, to jest bardzo ważne, bo wtedy by było to za łatwe. Dobra, lecimy. Mam zaznaczony punkt, muszę tu być. Lecimy. Widzowie. Zaczynamy opływać całą mapę. Maraton robimy. Od dzisiaj nazywam się Rybo... Nie, poczekaj. Nie, ta ryba musi iść. Rybko, wyobraź sobie, że przed sobą, na końcu oceanu jest twoja żona i dzieci. Musisz do nich popłynąć. Ryba, lecimy tam. Siup. Podczas pływania zauważyłem i przypomniałem sobie, że istnieje coś takiego jak Storm Sickness. Ale pomyślałem, że leczenie, tyle leczenia wystarczy. Ale nie wiedziałem, co się zaraz stanie i zaraz to zobaczycie, widzowie, ale będzie problem.
No i jednak leczenie, widzowie, nie wystarczyło i pierwsza próba się nie udała. Dobra, widzowie, teraz właśnie wynająłem pomocnika, agenta Dżęziarę, mega zarąb- zarąbisty nick i agent Dżęziara, powiedz, co będziesz robił.
Łowił ryby.
A dla kogo?
Dla ciebie.
Czy to będzie kanibalizm?
<laughs>
<laughs> Oczywiście, że tak. Ja już zaczynam właśnie mój maraton. O, nie zaznaczyłem punktu. Dobra, tam zaznaczyłem, już zaznaczyłem. Więc lecimy.
Kurde, przypał, przypał.
Timelapse chciałbym mega podziękować za takie piękne wyniki spod ostatniego filmu. Zrobiliśmy ponad pięćdziesiąt lajków, co myślałem, że jest niemożliwe i jeszcze dobiliśmy prawie pięćdziesiąt subów. Więc mega się cieszę, widzowie. Jeszcze tysiąc wyświetleń, ale jak zawsze muszę podziękować osobom, no co coś napisały w komentarzu. No i zaczynamy listę. Dziękuję od Nowsa, Warmixa, Remino, Petera, Erraxoety, Karolobaczek, Snajpera Zero, Wiktorka, Ono of Button, Franka Czapilskiego, Inazumi Jaszgo, sorry jak źle przeczytałem, Tympiasa, Tedorek Zmorek i Derogin. Więc to wszystko i mega dziękuję za takie wyniki jeszcze raz. Wracając do filmu, właśnie zauważyłem mój pierwszy problem. Zapomniałem wyłowić rybek, a mój teammate jest mega daleko ode mnie, więc musiałem czekać, ale było blisko śmierci. Ale widzowie, nawet jak zginę, pamiętajcie, może mnie zrezować, nie? Ale jak już zginę albo wyjdę z wody, to po prostu po grze i się nie liczy. Więc wiadomo, o co chodzi, a zapraszam do dalszego oglądania. Za trzy, dwa, jeden, epicka muzyczka w tle.
Wiecie?
No tak, to ty tutaj za chwilę będziesz. Dobra, lecę launchpadem, wrzucam auto. Ale u mnie się biją. No jakbym prawie spadł. Dobra, lecę. Ja muszę jednego... Dobra, ja, ja lecę najpierw do strefy, bo... Ej, bo ja zginę! Elo. Dobra, nie zginę, uff. Dobra, żyję. Co by było po mnie? Po mnie w internecie.
Lecimy dalej.
Mam rękawice, to raczej chill. Dobra. Idę. Zostań już tam. Jak, jest, jak będziesz w strefie, to zostań tam.
Nie, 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 nie zostaję. Ja muszę polecieć dalej.
Dobra, to ja idę nie ci na głowę polecę.
Bo to każda sekunda się liczy.
Dobra. Ty poleć. Dobra, ty tam, ja będę tam. Lecę już do ciebie.
Dobra, widzowie, robimy kolejny maraton. Już próbuję to chyba z czwartą godzinę. Już jestem trochę zmęczony, ale zaczynamy. Dobra, maratonik się zaczyna. Chłopaki się podzielili. Jeden poleciał tam, a drugi leci na medalion. Więc ja zaczynam maraton. Timelapse się zaczyna. Epicka muzyka w tle.
Póki jest timelapse, przypominam, że próbuję wbić tysiąc subów na kod twórcy. No i tylko chciałem to powiedzieć. I lajkujcie, i subujcie, i ogólnie wszystko róbcie, komentujcie. Pamiętajcie, każdy komentarz jest w kolejnym filmie. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy mam więcej robić takich memowych filmików. Dzięki.
Panowie.
A poczekaj, yy, ja muszę zaznaczyć marker.
No, nie wiem, słyszałem ten chorobę burzową, ale jeszcze mi się nie pokazało.
Ja już...
Dobra, teraz już.
Nie, nie, nie dropło mi!
Lecę do was, panowie, błagam, przeżyjcie.
Zostaje plus pięć. Ja mogę zginąć.
Ja też. No dużo.
To jest do wykonania.
Dużo.
Strefa jest e, za wielkie to.
To jest, to jest możliwe, ale potrzebujemy medalionu.
O, to, ale na medalion za duży fokus.
Wziąłem. Ajajaj.
Dobra, ty.
Widzowie, byliśmy mega blisko w tej rundzie. Nawet zobaczcie sobie na tą mapę, co zrobiłem. Tam, gdzie jest litera S, to zaczęliśmy. A tam, gdzie jest litera Z, To zginęliśmy. Dosłownie to było z pięćdziesiąt metrów. Widzowie, mam takiego niefarta, że nie wiem. Trochę smutne, no ale zdarza się. Zdarza się, widzowie. Ale idziemy do kolejnej próby i ta, tam się nie wywalam. A widzowie, kolejna próba. Mam nadzieję, że ta próba się uda. Teraz wziąłem innych agentów moich. Przedstawcie się, chłopaki.
Siema. Siema.
Widzowie, w mojej głowie było coś takiego. Po dziewięciu godzinach jest szansa, że mogę to zrobić. Że sposobem nitro z, z kilkoma przyjaciółmi, którzy zabili mi bossa, przynosili mi medy. Bardzo wam dziękuję wszystkim, którzy mi pomogli od pierwszej próby do chyba dwudziestej, czyli tej. I zobaczycie, co się zaraz stanie. Nie gadaj. Nie gadaj. Jest! Po dziewięciu godzinach, let's go!
Masz to, masz to.
Dobra, chłopie, płynę jeszcze dalej.
Albo nie, masz to bardziej zużyte.
Jeszcze dalej lecę, nie? Dobra.
No to masz to, bierz mgiełkę, czekaj, dam ci mgiełkę.
Nie, dobra, udało się. Chłopaki, idź mnie podwieź do strefy, podwieź mnie do strefy.
Dobra, dobra.
Widzowie, po udanym challenge'u jeszcze brakowało jednej rzeczy, którą chciałem zrobić, czyli wina. I zobaczcie, co się stało. Dobra, widzowie, wyobraźcie sobie, że ja to robiłem ponad dziewięć godzin i edytowanie pewnie zajmie z trzy, cztery, więc przydałby się sub i like za takie poświęcenie, widzowie, nie? Ale życzę wszystkim miłego dnia i nara!